Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to wydarzenie, które od lat jednoczy Polaków. Jednak w tym roku jest nieco inaczej, bowiem pojawił się ktoś, kto próbuje przejąć część uwagi. Telewizja Republika ruszyła z własną akcją i zachęca, by zamiast wspierać WOŚP, wpłacać pieniądze na ich stację. Zamiast czerwonych serduszek orkiestry, Republika promuje niebieskie z własnym logo i hasłem. Czy to faktycznie alternatywa dla WOŚP, czy po prostu sposób na podsycanie podziałów? O to właśnie postanowiliśmy zapytać wołominiaków. Jak przyszłoby panu wrzucić pieniądze do puszki orkiestry, czy wsparłby pan Telewizję Republika?
Yy, Znaczy ja wspieram i wrzucam do puszki i dzielę się jak mam, to trzeba się dzielić. Także za każdym razem jak widzę puszkę, to tak samo daję, tak?
A idę do pana, specjalnie do pana przyszedłem. Tak. Wspieramy Telewizję Republika czy orkiestrę?
Szczerze panu powiedzieć?
Szczerze.
Republiki.
A dlaczego taki wybór?
Dlatego, bo proszę pana, tam można wszystkiego się dowiedzieć.
Wielką Orkiestrę.
A dlaczego?
Nie wiem, no zawsze tak jakoś.
Zawsze pan wspiera?
Zawsze.
WOŚP czy Republika? Gdzie pan wrzuci pieniążka?
Republika. Tysiąc procent.
A dlaczego?
No, a takim ma być? Republika. No, za tymi złodziejami? <laughs> Nie. Republika.
Tak?
Tylko antena mi się schrzaniła i nie mam programu.
Aha.
Ale trzeba zrobić, no.
A pani WOŚP czy Republika? Gdzie pani wrzuci pieniążka?
Czy do Owsiaka, czy Republiki.
No.
Ja, do niego? Do Republiki.
Dzięki.
No.
Do widzenia.
Na tysiąc procent głosi.
Republikę, bo mówią po mojemu dla mnie prawdę.
Wspieram WOŚP dlatego, że mam dwójkę dzieci i wiem, ile przy, zwłaszcza tym starszym, to dało w momencie, kiedy był w szpitalu i ruszyły wośpowe badania słuchu.
Czyli WOŚP.
WOŚP jako fundację, tak, wspierającą szpitale. Na tej zasadzie.
Republikę.
A dlaczego?
Nie, bo nie lubię Owsiaka.
WOŚP czy Telewizję Republika?
Pan mi nie mówi o Republice w ogóle.
Proszę pana Owsiaka, dlatego że on coś robi dla dzieci i dla społeczeństwa i tak dalej. Natomiast Republiki tak do końca nie znam, więc nie mogę się w tej kwestii wypowiedzieć.
Tak.
Hospicjum Opatrzności Bożej.
Przepiękna idea. Ale ja pytam o co innego.
Ale ja, pan, ja mam trzeci wybór, prawda?
Każdy ma trzeci?
No, to więc dziękuję. Ja...
Czyli wspieramy na co dzień, a nie od święta. Zgodzi się pani ze mną?
E, tak, zdecydowanie.
Tym bardziej, że ksiądz dyrektor jest wspaniały.
Oczywiście, że tak. Poza tym mamy hospicjum w budowie, Hospicjum dla dzieci.
Dziecięce.
My mamy co wspierać i to widzimy. Gmach rośnie, ubogaca się, a chorzy potrzebują wsparcia. Nie tylko dzieci, ale rodzice również.
WOŚP czy Republika, kogo wesprzemy?
Republika. Bo jak chcę komuś dać pieniążki, to daję na Caritas. To jest mój wybór.
WOŚP czy Republika? Kogo by chciał pan wesprzeć?
Republikę, oczywiście.
A dlaczego?
To dlatego, bo chociaż mówią, prawda, nie tę oszukance.
Ale jak przyjdzie jakiś dzieciak z puszką WOŚP-u, wrzuci pan złotówkę czy nie?
Nie.
WOŚP dlaczego? No bo robią coś dla dzieci, tak dobrego.
Mhm.
E, osobiście mój syn korzystał też ze sprzętu z Centrum Zdrowia Dziecka, jak miał podejrzenie nowotworu, także uważam, że dobrą robotę robią, tak?
Orkiestrę. Tyle dobrego zrobiła, że ciężko ten. W tej chwili mój wnuczek korzysta z, z tego. Jeździ do Centrum Zdrowia Dziecka i korzysta z tego.
WOŚP na pewno nie, bo złodzieje. No i telewizji raczej też nie.
Caritas?
Nie, tym bardziej nie.
A kogokolwiek?
Jedynie tylko Konfederację.